Znanego dyrygenta zapytano, na jakim instrumencie najtrudniej jest grać. On chwilę się zastanawiał, potem uśmiechnął się i powiedział, na drugich skrzypcach. A ktoś zapytał, dlaczego to jest takie trudne? On znowu się uśmiechnął i odpowiedział, ponieważ wszyscy chcą grać na pierwszych skrzypcach. Oczywiście rozumiemy, że to jest trudne ze względu na ambicje, a nie ze względu na umiejętności. A dlaczego o tym mówimy? Ponieważ mówimy o spotkaniach, które zmieniły ludzi, którzy spotkali Jezusa i co jest opisane w Ewangelii Jana. Czytamy dalej pierwszy rozdział. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swojego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I Andrzej jest tak w cieniu swojego brata. To Andrzej był pierwszym, który przyprowadził Piotra do Jezusa, ale o samym Andrzeju jest niewiele, ale z tego niewiele wyłania się też ciekawy obraz, co mnie osobiście bardzo interesuje, bo też mam na imię Andrzej. Natomiast co, co jest takie bardzo charakterystyczne i co ktoś wyłuskał, powiedział tak: kiedy Andrzej przyprowadził Piotra do Jezusa, to tak samo z tym Pio- wpłynął na to, że przez tego Piotra potem w dniu Pięćdziesiątnicy nawróciło się trzy tysiące, kolejnego dnia pięć tysięcy. Ludzie byli uzdrawiani nawet przez cień Piotra, byli wskrzeszeni z martwych. To wszystko nie stało się, gdyby Andrzej nie przyprowadził Piotra do Jezusa. I to nam pokazuje, że czasami my nie jesteśmy tymi kluczowymi osobami, jak to się często mówi, ale jesteśmy tymi osobami, które wyzwalają potencjał w innych i oni przerastają nas. I teraz patrząc po ludzku, to można powiedzieć, a no to szkoda, że nas przerastają, ale patrząc z Bożej perspektywy na Boże Królestwo, to cieszymy się za każdym razem, kiedy ludzie, których my przyprowadziliśmy do Jezusa, mają wspaniałą służbę i wpływają na wielu innych ludzi. Ale to jest ciekawe, kiedy spojrzymy na Andrzeja, bo co możemy o nim widzieć, co, co możemy zobaczyć, że to był człowiek, który dbał o to, żeby inni spotykali Jezusa. Skąd możemy to wiedzieć? Kiedy już Andrzej przyłączył się do uczniów Jezusa i czytamy u Jana w szóstym rozdziale, kiedy tłumy słuchały Jezusa na pustkowiu, Jezus widział, że ten problem, że słuchają, teraz On ich odsyła, oni nie mają co do, jedze- do jedzenia, mogą osłabnąć w drodze i pyta Filipa, skąd weźmiemy chleba, i to bardzo lubię to zdanie, a mówił to wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co miał czynić. Filip mówi o problemie, że no, nie mają tyle pieniędzy i wtedy czytamy, że jeden z uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Czyli Andrzej jest tym networkerem, tym, który zauważył jakiegoś człowieka i mówi, no jest tutaj, widziałem kogoś z jedzeniem, ale to jest jedzenie dla małego chłopca, a tu mamy potężny tłum, kilkadziesiąt tysięcy ludzi, bo pięć tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci.
I przyprowadza tego chłopca do Jezusa i Jezus czyni cud. I to jest niesamowite, co my jako ludzie możemy zrobić. My możemy przyprowadzać ludzi do Jezusa. Jest taki człowiek Billy Graham, który jeździł po całym świecie, głosił do, bez przesady, setek milionów ludzi na całym świecie, ale on nawrócił się jako mały chłopiec. Był jakiś pastor, który głosił Ewangelię. On w tym kościółku nawrócił się, jakimś wiejski kościółek w Stanach, mały kościółek, wtedy tam te kościoły były niewielkie i jakiś pastor głosił Ewangelię. Czy kiedy ten chłopiec się nawracał, ten pastor mógł wiedzieć, co, co z tego wyjdzie? Nie mógł tego wiedzieć. Może nawet nie przywiązywał szczególnej wagi, że jakiś chłopiec się nawrócił. Może nawet nie doczekał tych czasów, nie wiem, kiedy Billy Graham głosił na całym świecie. Albo może nawet nie kojarzył, że to jest ta osoba, którą on przyprowadził do Jezusa. I to jest coś niesamowitego. My mamy ten przywilej, żeby inni znaleźli się w niebie. I to jest ciekawe, jeżeli masz takie doświadczenie, że mówisz innym o Bogu, jeżeli masz takie doświadczenie, że dzielisz się Ewangelią, albo dajesz jakieś książki chrześcijańskie, albo przyprowadzasz do kościoła, albo na spotkania ewangelizacyjne, albo dzielisz się podcastami. Jeżeli robisz to w miarę regularnie, to doświadczasz czegoś takiego, jak Jezus powiedział, że więcej radości w niebie jest z jednego grzesznika, który się nawraca. Że kiedy głosimy Ewangelię, kiedy mówimy ludziom o Jezusie, to jest taki moment, to nie jest cały czas, ale są takie momenty, kiedy naprawdę czujemy ogromną radość. I ta radość jest większa niż wszystko to, co, yy, co możemy tutaj na ziemi doświadczyć. Taka potężna duchowa radość. Nie, nie taka cielesna, że jak kiedy oglądasz jakiś dobry kabaret i się cieszysz, to jest fajne, ale ta duchowa radość jest o wiele głębsza. No ale chcę być uczciwy. Też jest duchowy smutek. Kiedy na przykład ta, ludzie odchodzą od Boga, albo kiedy po latach spotykasz kogoś i on odszedł do Boga, od Boga, pogubił się, poranił przy okazji wielu ludzi. Więc to jedno i drugie jest prawdą. W pewien sposób przyprowadzając ludzi do Jezusa, stajesz się duchowym rodzicem. I wiesz, jak to rodzic. Rodzic się cieszy, kiedy dziecku się powodzi i rodzic się cierpi, kiedy dziecko, dziecko idzie w złą stronę. I kolejna rzecz, którą możemy powiedzieć o Andrzeju. Andrzej przyprowadził Szymona do Jezusa. Prawdopodobnie było tak, że gdyby to nie Andrzej, jego rodzony brat, którego znał, nie mówił mu o Jezusie, to prawdopodobnie Szymon miałby problem z uwierzeniem, że Jezus jest Mesjaszem. Albo że jest kimś w ogóle godnym zainteresowania. Ale on znał Andrzeja i przez to, że znał Andrzeja, to było dla niego wiarygodne. Możesz powiedzieć, no ale co z tego dla mnie wynika? No to, że są pewni ludzie, dla których ty i twoje życie będzie przekonujące, że Bóg istnieje albo Bóg nie istnieje.
Są ludzie, których nigdy nie przekonasz i to nie jest twoim życiowym powołaniem, ale są ludzie, którzy przede wszystkim twoje życie, twoje słowa, twoje czyny będą ich przekonywać do Jezusa albo będą go, ich zniechęcać do Jezusa. Ktoś powiedział, że często my jesteśmy pierwszą Ewangelią, którą czytają ludzie. I nie mówię to po to, żeby nakładać na nas jakieś takie ciężkie jarzmo, o, jesteś odpowiedzialny. Tak, jesteśmy odpowiedzialni, ale też e, musimy zrozumieć, że to, że żyjemy normalnie z Jezusem, to, że na tyle, co możemy, jesteśmy Jego świadkami przez nasze czyny, przez nasze słowa, to jest wystarczające, chociaż są takie momenty, Dzieje Apostolskie, czwarty rozdział. To już jest po zesłaniu Ducha Świętego, to jest po tym, jak trzy tysiące ludzi się nawróciło, to jest po tym, jak chromy został uzdrowiony. Więc yy, dzieją się różne spektakularne rzeczy, apostołowie są wypełnieni Duchem Świętym i Sanhedryn mówi, zabraniamy wam głosić. I oni wiedzą, ten sam Sanhedryn dwa miesiące temu zabił Jezusa, skazał na śmierć. Więc żeby nauka się nie rozpowszechniała, jest możliwe, że teraz dogadają się znowu z Rzymianami i teraz skażą ich jako uczniów, czyli groziła im śmierć. I oni, mimo tych wszystkich swoich doświadczeń, w obliczu nowego wyzwania modlą się. To jest Dzieje Apostolskie, czwarty rozdział. I modlą się i mnie to bardzo porusza, co, o co oni się modlą. Daj swoim sługom z odwagą głosić Twoje słowo. I to jest moje wyzwanie dla Ciebie dzisiaj. Nie robię często wyzwań w tych audycjach, ale to jest moje takie wyzwanie dla Ciebie, dla mnie też. Módl się za ludzi, którzy są wokół Ciebie, na których masz wpływ, ale też zacznij im mówić o Jezusie. Albo jeżeli umiesz, to sam im ogłoś Ewangelię, albo zaprowadź ich na spotkanie, gdzie jest głoszona Ewangelia, albo podziel się jakąś książką, podcastem, albo przyprowadź kogoś. Zrób to oczywiście w mądry sposób, z miłością, ale też z odwagą. I do tego Cię zachęcam i o to chcę się modlić, żebyśmy otworzyli swoje serca, żeby Bóg mógł wypełnić je odwagą, żebyśmy poszli i głosili Ewangelię innym ludziom. Bo być może czyjeś zbawienie zależy właśnie od tego, czy Ty powiesz mu o Jezusie, czy mu nie powiesz. Duchu Święty, tak jak napełniłeś apostołów, napełniłeś ich w dniu Pięćdziesiątnicy, a już kilka dni później oni znowu potrzebowali nape- nowego napełnienia, ponieważ pojawiły się takie problemy i takie kłopoty. Panie, zobacz, żyjemy wśród ludzi, których znamy na co dzień, którzy nas znają, którzy może wiedzą, że jesteśmy chrześcijanami, może nie, ale mamy już pewien poziom relacji. Czasami trudno jest wyjść poza te relacje, trudno jest zdobyć się na odwagę, żeby powiedzieć tym ludziom o Jezusie, żeby podzielić się dobrą nowiną. Duchu Święty, zstąp na nas teraz w tym momencie, żebyśmy poszli do tych ludzi z odwagą, żebyśmy nie bali się mówić o Jezusie, żebyśmy nie bali się zaprosić ich na spotkania. Daj nam, Duchu Święty, tą odwagę. Daj nam odwagę, która pokona nasz strach, że mimo strachu, mimo lęku, mimo obaw my pójdziemy i powiemy innym o Jezusie. Niech tak się stanie. Amen.